Wodospad!
Masz to
Mama Mieszko chciał iść na duży kamień.
Wracamy się, to wrócimy już teraz, wracamy.
Mama Mieszko chciał iść na duży kamień. Mama Mieszko chciał iść na duży kamień, tak?
O, nie wiem, z tymi rowerami jakbyście wyszli na duży kamień. Gdzie?
No to rowery trzeba byłoby zostawić. Zostawiacie rowery, idziecie na duży kamień?
Nie. Może idziemy na duży kamień po schodach.
Co? A tam są same schody.
Tam po schodach do góry, idziemy? Ej, idź, idź.
Oj.
A, się zmęczyli tutaj.
Oj,
Oj. Oj, o, tutaj kamyczki.
oj, oj,
Oj. Oj.
oj,
Dobra, ty już idziesz sam pomalutku?
oj, oj.
Dobra, bo to są małe schodki. No, pomalutku. Miesiu sam szedł bez mamy pomocy?
Tam, pewnie. Brawo, misio. Tak, mamy korzenie, uważajcie.
No.
Podnoś się parą nóżki.
Dobra, brawo! No, tutaj uważaj, Duś.
Ale to malutka to jest.
No malutka rzeczka, wiesz?
To
Tutaj uważaj, żeby się nie potknąć. Bo tu mostek rozwalony jest, uważaj, o. Zepsuty mostek, tu widzisz, o, urwane.
jest uwane.
Uważaj, Miesio, uważaj tutaj.
Mamo, to jest owane.
Kochane, musimy uważać, tak?
No tam jest jeszcze jeden mostek.
Kolejny ma.
O, a tu drzewo upadło.
Kolejny ma. Kolejny. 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 Kolejny.
Uważaj, bo tu też jest zepsuty mostek. Uważaj, początek mostka jest zepsuty.
Druga.
Uwaga, pomalutku, pomalutku, pomalutku. O, dobra.
Ale ułamało, ja nie mogę. No, ale ułamało.
Jaka rzeczka, duża czy mała?
A teraz.
Rzeczka duża czy mała?
Mała.
No to dobra, ale wysoko jest, nie? Mostek jest wysoko, trzeba uważać.
Ale tu zepsute. Dziwne to, to, że tu drzewo.
No to oparli mostek o drzewo, no.
Przełamało się.
O!
O, tutaj trzeba uważać na głowę. Uważaj na głowę, no, przejdź pod. O, brawo. Uwaga, jeszcze, jeszcze, dobra, możesz wyprostować się. Miesio, możesz się wyprostować. <laughs> Zobacz, co mama robi. Mama wpadła w drzewo. O nie! Mama walczy z drzewem.
Trzeba nam poradzić.
O, kolejny!
O!
To mama, trzeba było wcześniej to wymyśleć.
Już droga, to jak ty nie wymyśliłaś, to ja wymyśliłam. Ale powaliła, jakaś tu wichura przeszła, zobaczcie.
Ty,
Musiało to jest
To co, jak będzie bieg górski, to idziemy tutaj? Na ten bieg. Mama pójdzie na dwadzieścia kilometrów, a my na sześć. Całą trasę, bo przejść to przejdziecie tą trasę. Tu już raz przeszliście, to teraz przejdziecie też. Tutaj musicie patrzeć też, bo może będziecie widzieć salamandry, bo tutaj są salamandry. Te jaszczurki takie. Pomalutku, bez biegnięcia, nie trzeba biegnąć. Spacerkiem, tak spacerujemy. Zobacz, tu jakie przejścia będą po kamieniach. O, tu zobacz jakie przejście. Między dwoma kamyczkami tam będzie. O.
Dobra, no włóż nóżkę, włóż tą nóżkę. Nie, nie, nie tak, tu w dół. Włóż tu w dziurę nogę. Tak, włóż tam nogę. O. No.
O, przeszedłeś super.
Pa, włóż tu nogę do środka.
<laughs>